Witam Was serdecznie na kanale Bitcoin Academia i dzisiaj nasz ulubiony temat X R P. Prosiliście w komentarzach, żeby poruszyć temat X R P, Flare, e, jak to się wszystko ma jedno do drugiego. I oto jestem z moimi badaniami, e, więc dzisiaj rozmawiamy na temat tego, jak się X R P ma do Flare i odwrotnie, i jak wygląda architektura instytucjonalnych finansów. Otóż większość inwestorów patrzy na X R P w jeden sposób. Cena, wykres i pytanie, dlaczego jeszcze nie wystrzeliło. Tak? To jest coś, na co wszyscy patrzymy, na co wszyscy, e, czekamy. I to jest dokładnie ten moment, w którym większość niestety mm, całkowicie nie rozumie, na czym polega, e, ten fenomen X R P i, e, czym w ogóle X R P jest. Ponieważ instytucje, uwaga, nigdy nie zaczynają od ceny. One zaczynają od pytania, czy ten asset da się bezpiecznie włączyć w system finansowy. X R P jest szybki, jest tani, jest płynny, jest relatywnie jasny regulacyjnie, ale trzeba przyznać, że przez lata miał jeden fundamentalny problem. Był, można powiedzieć, nieproduktywny. O czym tu, e, mówimy? Zaraz dokładnie o tym, e, opowiem. Przede wszystkim, jeżeli popatrzymy na Ethereum, tak? Jeżeli porównamy, jeżeli w ogóle można porównać, ale powiedzmy porównamy X R P Ledger do, e, Ethereum, no to można powiedzieć, że tutaj nie ma smart kontraktów, e, X R P nie generuje yieldu, e, nie można go stakeować, nie mógł tak naprawdę pracować w bilansach firm i instytucji i przynosić niejako dochód. A kapitał instytucjonalny nie lubi, e, takich, e, asetów, takich aktywów, które są, że tak powiem, martwe, tak? Które, e, po prostu sobie leżą, e, i jeszcze do tego, że tak powiem, generując, e, ryzyko regulacyjne. I dokładnie w tym miejscu, kochanie, pojawia się Flare. E, nie jako konkurencja X R P Ledger i nie jako kolejny blockchain, ale jako brakująca warstwa systemowa. O czym tu mówimy? Jeżeli patrzysz na X R P tylko jako na token do płatności transgranicznych, mm, no to patrzysz w przeszłość tak naprawdę. E, Jeżeli chcesz zrozumieć, dlaczego instytucje zaczynają się nim interesować, dla-, dlaczego E T F, em, na X R P jest tak popularny i bije rekordy nawet Bitcoina, no to musisz spojrzeć głębiej na jego architekturę. Dobrze, czym tak naprawdę jest Flare? E, Flare to jest layer one, tak? Czyli, czyli ten pierwszy poziom, tak? To jest blockchain zaprojektowany nie dla retailowego DeFi, tak? Czyli nie dla detalu. Flare został zaprojektowany i tak naprawdę stworzony z, z myślą o integracji istniejących aktywów finansowych, które, no, kryptoaktywów finansowych, które same z siebie nie mają smart kontraktów, czyli Bitcoin, X R P Ledger, e, Litecoin, Dogecoin i tego typu, e, tego typu blockchainy, tego typu, e, aktywa finansowe. Flare powstał z jednego fundamentalnego pytania. Jak dodać funkcjonalność finansową do bezpiecznych, sprawdzonych sieci, ale bez ich modyfikowania, e, bez custodianów, bez bridge'y, bez, e, że tak powiem, e, tego wszystkiego, co otacza e, takie blockchainy jak Ethereum. I to jest właśnie klucz. Flare nie, nie osłabia bezpieczeństwa X R P Ledger, Flare tak naprawdę tylko dokłada warstwę logiczną. Zaraz porozmawiamy w detalach, o czym tak naprawdę tutaj jest mowa. Więc dlaczego Flare to nie jest kolejne Ethereum, tak? Czym jest Ethereum? Ethereum jest standardem smart kontraktów, ale Ethereum działa najlepiej tak naprawdę z aktywami, które narodziły się na Ethereum, tak? Czyli wszystkie tokeny E R C dwadzieścia, E R C siedemset dwadzieścia jeden i tak dalej. Jaki jest z tym wszystkim problem? Problem jest taki, że Ethereum nigdy nie było projektowane pod integrację cudzych systemów finansowych. Czyli Ethereum i wszystko, co na nim zostało e, zaprojektowane, wszystkie te tokeny E R C dwadzieścia, e, tak najbardziej popularne, które na nim zostały e, zaprojektowane, one tak naprawdę najlepiej współpracują z Ethereum. Dlatego rynek stworzył coś takiego jak tokens, tak? Czyli e, tak jakby wrapowane tokeny, czy tam nie będę tego tłumaczyć, bo to nie ma sensu. Stworzył również e, bridge, custodiany i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, oddajesz aktywo, dostajesz e, ten token i wierzysz, że system będzie, e, że tak powiem, działał dobrze i tutaj e, się nic nie posypie. Dla retailu, czyli dla detalu to może wystarczy, dla instytucji niekoniecznie. Dlaczego? Ponieważ instytucje nie chcą dodatkowego ryzyka kredytowego. Tak? To jest coś, co dla nich jest absolutnie nie do zaakceptowania. Historia DeFi to jest, e, można powiedzieć, historia bridge hacków. Tak? Setki milionów dolarów, e, czasem miliardy e, zostały stracone. Instytucje na to patrzą i wszyscy mówią jednogłośnie: nie dziękujemy. I właśnie tutaj powstaje Flare, tak? Zupełnie, że tak powiem, inna liga i zupełnie inny poziom blockchaina. Dlaczego? Ponieważ Flare od samego początku był projektowany pod minimalizację ryzyka, przejrzystość i audytowalność oraz zgodność z instytucjonalnym podejściem do compliance. Dlatego Flare nie używa klasycznych bridge'y, nie wymaga custodianów i nie opiera się na coś typu zaufaj nam, będzie wszystko dobrze. Zamiast tego powołał system F-Assets. Tak? Czym jest ten cały system F-Assets? Za chwilę sobie mm, wytłumaczymy. F-Assets to syntetyczne, w pełni zabezpieczone reprezentacje aktywów, które pozwalają używać w smart kontraktach Flare bez przenoszenia ich z oryginalnego blockchaina. Dobrze, brzmi to bardzo mądrze, ale teraz e, popatrzmy, jak to w praktyce wygląda. Weźmy na przykład taki X R P. Więc e, ja jestem na przykład firmą, która ma e, swoje X R P na X R P Ledger, tak?
I co ja mogę z tym zrobić? No, moje X R P nadal istnieją na X R P Ledger, nadal korzystają z jego bezpieczeństwa, nadal, że tak powiem, e, to wszystko tam jest, em, tam jest, e, usytuowane, a jednocześnie X R P może pracować w DeFi, może generować yield, może, e, być również zabezpieczeniem pod pożyczki na przykład, ale też może być, e, używany jako treasury asset, tak? I może również inne funkcje, e, pełnić w skarbcu, e, firmy. Dlaczego to jest możliwe? Ponieważ, e, na Flare tworzy się reprezentacja tego X R P, czyli F X R P. I w tym momencie możecie powiedzieć, no dobrze, a jaka jest różnica pomiędzy takim wrapped Bitcoin a F X R P? Różnica jest fundamentalna, tak? Jeżeli w dwóch słowach, to wrapped token to jest obietnica, a F X R P to jest instrument finansowy z nadzabezpieczeniem. Zobaczmy konkretny przykład, żeby to było jasne. Jak taka instytucja może wykorzystywać, em, X R P i Flare? Zejdźmy teraz trochę, e, na, e, ziemię, że tak powiem, na poziom, e, bilansu, e, i wcielmy się w takiego dyrektora finansowego, C F O, który patrzy sobie na spółkę publiczną, e, patrzy na swoje sto milionów dolarów, które trzyma w X R P. No i załóżmy, tak, według ich strategii, e, X R P jest potrzebny operacyjnie, musi być płynny, ale nie generuje żadnego cash flow. Co to jest za problem? Dla C F O jest to problem, tak? Dlatego, że pytanie brzmi, jak sprawić, żeby ten asset nie leżał sobie po prostu, tylko pracował, ale bez ryzyka utraty kapitału. Więc co by mógł zrobić? Oczywiście, e, za pomocą, e, wiernych mu, e, przyjaciół. Co w tym momencie można zrobić? E, w tym momencie krok pierwszy. X R P pozostaje na X R P Ledger, ale na Flare jest tworzony F X R P, który w pełni jest zabezpieczoną reprezentacją. Owszem, ta, e, liczba X R P, którą posiada dana firma, jest niejako blokowany, e, przez, e, właśnie smart contract, ale na Flare, na blockchainie Flare, e, tworzony jest F X R P. W tym momencie mamy brak custodianów, brak bridge'y i pełna audytowalność, czyli wszystko coś, czyli to wszystko, czego potrzebują instytucje. Następnie F X R P trafia do struktur, e, DeFi, do struktur, do struktur lendingowych, do, e, różnych strategii liquidity, rozwiązań treasury i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli mimo że X R P jest zablokowane przez X R P, przez smart contract, to F X R P, który jest reprezentacją tej ilości X R P, która jest zablokowana, może zaczynać, że tak powiem, generować yield i zaczynać pracować dla firm. W tym momencie kryptowaluty, takie jak X R P, Bitcoin i tak dalej, już nie są, e, jałowymi, e, kryptowalutami, które mogą po prostu sobie, e, żyć na, mm, bilansie i przynosić albo zysk, albo stratę, tak, w zależności od, e, wyceny rynkowej.
W tym momencie mamy, że tak powiem, dochód, tak? Czyli te kryptowaluty zaczynają przynosić dochód i obniżać koszt kapitału, tak? Koszt equity, co dla e, takiego C F O jest bardzo, bardzo ważne i on, że tak powiem, dąży do tego różnymi, różnymi sposobami. Więc to nie jest jakby yield farming, tak, w takim typowym znaczeniu e, tego e, słowa, ale to już jest zarządzanie kryptoaktywami na poziomie instytucjonalnym. Więc ryzyko mamy kontrolowane, mamy nadzabezpieczenie tak naprawdę e, naszej pozycji, mamy wszystko, że tak powiem, automatycznie rozliczane, ponieważ za tym wszystkim stoi y, smart contract. No i co najważniejsze jest to, że my cały czas mamy te swoje X R P na X R P Ledger, tak? Nigdzie się nie tam nie przenosimy pomiędzy e, bridge'ami, custodianami i tak dalej. Wszystko jest tam, gdzie powinno być. Co to zmienia? W tym momencie X R P przestaje być tokenem do przesyłania pieniędzy tylko i wyłącznie, a zaczyna być aktywem finansowym, który jest zdolny do pracy w systemie finansowym, w tym nowym systemie finansowym, o którym e, mówimy. I jedno zdanie tak naprawdę, które to wszystko podsumowuje, to jest to, że Ethereum tworzy produktywne aktywa, a Flare czyni nieproduktywne aktywa aktywnymi. To jest bardzo ładne zdanie, które, mam nadzieję, Wam troszkę e, temat, że tak powiem, uprości, jeżeli, e, jeżeli da się to w ogóle uprościć. No dobrze, a co to wszystko oznacza dla ceny X R P, tak? No bo to jest tak naprawdę pytanie, dla, dlaczego my tutaj e, siedzimy de facto. Cena X R P nie rośnie dlatego, że retail się ekscytuje i dlatego, że no oczywiście czasami się zdarzają tam pumpy i dumpy, ale chodzi mi o taką, że tak powiem, taki zdrowy wzrost, tak? Cena X R P będzie rosła wtedy, kiedy zmienią się funkcje tego aktywa, tak? Kiedy X R P przestanie być, że tak powiem, e, tylko i wyłącznie takim aktywem spekulacyjnym, przestanie być tylko payment rail, tak? Czyli e, przestanie być tylko aktywem do płatności, a zacznie grać ważną rolę w treasury, zacznie generować yield. Wtedy, kochani, zobaczymy stały popyt na X R P przez e, instytucje i e, korporacje, mam nadzieję, że tak powiem, na szerszą skalę niedługo. Więc, kochani, pamiętajmy, tak, kiedy kupujemy jakieś aktywo, kryptoaktywo, kiedy inwestujemy, pamiętajmy, jak instytucje patrzą tak naprawdę na dane aktywo. Oni nie, oni nie patrzą, ile mogę na tym zarobić, ile będzie kosztować X R P za dwa lata, tylko patrzą, jaką rolę ten asset pełni w systemie finansowym.
i jak ja mogę go wykorzystać w mojej firmie, w moim bilansie. Więc X R P plus Flare to już nie jest tylko i wyłącznie narracja, to jest, e, infrastruktura finansowa, która jest budowana na poważnie, a infrastruktura nie krzyczy na Twitterze, nie pompuje, nie potrzebuje hype'u, tylko po prostu sobie powoli jest, e, budowana, no i działa. To tyle z mojej strony. Jeżeli ten materiał okazał się, e, przydatnym, to, e, bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dziel się, e, moimi wideo z swoimi znajomymi i zapisz się koniecznie na mój newsletter. Codziennie piszę o krypto, zazwyczaj siódma trzydzieści. A jeśli jesteś na początku drogi i chcesz nauczyć się wszystkiego od podstaw, to, e, z pełnym oczywiście moim wsparciem, to zapraszam Cię do, e, Bitcoin Academy i to jest program, w którym tak naprawdę uczysz się wszystkiego od samego początku, inwestowania kryptowalut, blockchainów, wszystko krok po kroku, e, tam tłumaczę. I uwaga, kobiety pięćdziesiąt, sześćdziesiąt plus też zaczynają się uczyć, z czego jestem bardzo dumna, bo inwestowanie, kochani, to nie jest kwestia wieku, to jest kwestia chęci. Wszystkie linki znajdziesz w opisie i bardzo serdecznie dziękuję Ci za to, że dotrwałeś, dotrwałeś do tego miejsca i do zobaczenia w następnym wideo.